Proszę Państwa, światło betlejemskie to ważny sygnał. Ważny sygnał w tym okresie przedświątecznym, kiedy spotykamy się wszyscy z opłatkiem i dzielimy się, życząc sobie wszystkiego dobrego. Ja również chciałbym Państwu życzyć rodzinnych, a przecież jesteśmy rodziną leśnych, świąt Bożego Narodzenia, dobrych przeżyć, wspaniałych prezentów i powodzenia w nowym, nadchodzącym 2011 roku.
Ja mam 5 punktów do Państwa, za dużo. Ale zobaczycie, kiedy są krótkie punkty. Pierwszy punkt. Po co są leśnicy? Po co są lasy? Dlaczego je chronimy? Bez lasów i bez ochrony lasów nie ma żadnej ochrony środowiska. I bez lasów, bez dobrze zorganizowanych lasów, kilkaset tysięcy ludzi w naszym kraju straciłoby pracę. Punkt drugi. Chciałem Państwu pogratulować ostatniej dyskusji dotyczącej włączenia lasów państwowych do sektora finansów publicznych. To była ważna dyskusja, bo była prowadzona w sposób powściągliwy. Punkt trzeci. Ale to nie znaczy, że nic nie należy zmieniać. Zawsze należy przyjrzeć się argumentacji rządowej. Także po to, żebyśmy mogli szerzej korzystać z funduszy unijnych. Punkt czwarty. Może byście mi kiedyś wytłumaczyli, o co chodzi w tej dyskusji z drzewiarzami. Punkt piąty. Pan dyrektor wymienił tutaj parę powodów, dla których ja osobiście jestem dumny, że spotykam się z waszym środowiskiem. Ja jestem z tego bardzo dumny. Ale jeszcze jest jedno miejsce, gdzie się spotykam już dwukrotnie regularnie. Pod Parlamentem Europejskim w Brukseli, przed świętami Bożego Narodzenia. Chciałem Państwu za to podziękować, bo to jest najpiękniejsza choinka, jaką mamy w Brukseli. Wszyscy podziwiamy dar polskich leśników. Jeszcze raz bardzo Wam za to dziękuję. No i do siego roku, darz bór, szczęść Boże.
Dziękuję bardzo, panie profesorze. Ja na ten punkt czwarty odpowiem, bo rzeczywiście pytanie jest krótkie, odpowiedź też jest krótka. My chcemy, aby te lasy, które są piękne w Polsce, zasobne, Żebyśmy nie tylko my i nasze pokolenie cieszyli się tym dostatkiem, tymi dobrami, które płyną z tego lasu. Chcemy również, aby za 10, za 20, za 50 i za 100 lat również strumień dóbr płynął z polskich lasów. My jesteśmy otwarci na dyskusję. Proszę zobaczyć, tutaj wszyscy są przekonani do dialogu. Wśród leśników nie ma osób, które chcą wojować.
Pobłogosław nas i te opłatki, którymi będziemy się łamać i zwyczajem ojców naszych składać sobie wzajemne życzenia świąteczne. Obdarz nas wszystkim Twoim pokojem, abyśmy wspólnie sławili ojcowską Twoją dobroć, a w powierzonych nam lasach gospodarowali właściwie i zachowali je według Twojej woli. Przez Chrystusa Pana naszego.